Sięgając do korzeni wielowiekowej produkcji porcelany w Polsce, opartej na tradycyjnych recepturach i wzbogaconej o nowoczesną technologię wytwarzania, wypracowaliśmy autorski kształt porcelany odpowiadający współczesnym potrzebom rynkowym. Dzięki połączeniu wspólnej pasji polskich modelarzy, technologów i znawców porcelany stworzono fason MariaPaula, spełniający wysokie oczekiwania Polaków. Pełna uroku, wyprodukowana w Polsce, porcelanowa zastawa stołowa MariaPaula zachwyca swoim blaskiem, doskonałymi proporcjami, ponadczasowym wzornictwem oraz kunsztem wykonania. MariaPaula to wyrażona w najmniejszych szczegółach subtelna elegancja porcelanowego piękna.